Cześć. Szukam dziewczyny, która szuka chłopaka, z którym mogłaby rozwijać się intelektualnie, ćwiczyć pamięć, myśleć, zadawać sobie pytania, która jest fanatyczką myślenia, której sensem życia jest ćwiczenie umysłu, myślenie, rozwój, nauka. Na pewno bardzo mi to cieszyło, gdybym widział, że jest taka osoba, która też szuka takiej osoby drugiej do ćwiczeń, do wspólnej korelacji. Wiadomo, rozwój jest czymś najfajniejszym. Tego samemu jest trochę żmudne, samemu jest żmudne ćwiczenie, a z kimś się przepytywuje, wymienia, to jest o wiele efektywniejsze i fajniejsze. Tego szukam takiej dziewczyny, która jest fanatykiem myślenia, rozwoju umysłowego. Jeżeli taka się znajdzie, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się spotkać, żeby nawet mógł się przeprowadzić gdzieś. Bo dla mnie jest pierwszą najważniejszą rzeczą rozwój. I po prostu nie mam z kim ćwiczyć się na pamięć, nie ma kto mnie pytać, nie ma kto... A samemu to jest trochę nudne. Jak mówię, jak z kimś się przepytywuje czy coś, to jest efektywniejsze, przynosi większe efekty. W ogóle. Mam nadzieję, że jest osoba, która jest mądra. Naprawdę, to jest serio, serio pytanie. Mam 23 lata. Jeszcze mogę dużo, chciałbym się dużo nauczyć, chciałbym być intelektualnie na dobrym poziomie, wysoko. Chciałbym po prostu ćwiczyć umysł. Dzięki, cześć.